Aneta Zajac, byla partnerka Mikolaja, odmlodzila się nowa fryzura. Aneta Zajac od dwunastu lat wiedzie żywot samotnej matki. Stalo się tak, ponieważ krótko po narodzinach synów odkryla, że milosc, laczaca ja z Mikolajem Krawczykiem już się wypalila. Obecnie czas upływa wiec gwieździe głównie na godzeniu pracy na planie Pierwszej milości z wychowaniem blizniaków. Choć ważne jest też przekonywanie bylego partnera, by dokladal się do tego finansowo. Od rozstania z Krawczykiem, Zajac bardzo ostrożnie pochodzi do znajomości z mężczyznami. Na razie nie sprawia wrażenia, jakby poważnie myślała o kolejnym związku. Co nie oznacza natomiast, że życie singielki ją unieszczęśliwia. Najbliższa nowej relacji romantycznej była w czasie randek z Patrykiem Ignaczakiem, bylym partnerem Anny Wendzikowskiej i ojcem jej córki Kornelii. Niestety, raczkujący związek ostatecznie skończył się rozstaniem. Zajac jednak zapewnia, że życie singielki jest dla niej dobre. Jak wyznała w wywiadzie dla Party. Nie mam powodów do narzekania. Cieszę się z tego, co mam. W dzisiejszych czasach kobiety potrafią być szczęśliwe w pojedynkę. Świat się przewartościowali, nasza zaradność, wszechstronności, otwartość dodaje skrzydeł na co dzień i pozwalają na spełnienie. Aktorka od pewnego czasu realizuje się jako influencerka. Na Instagramie obserwuje ją dwieście sześćdziesiąt sześć tysięcy osób. Z myślą o nich Zajac postanowiła trzy lata temu pokazać, że choroba Hashimoto nie jest żadna przeszkoda w utrzymywaniu szczuplej sylwetki. O ile tylko słucha się zaleceń lekarzy i przyjmuje odpowiednie dawki leków. Jak ujawnila w Vivie, na diecie błonnikowej, zalecanej przy tej chorobie tarczycy, udało jej się schudnąć dziesięć kilogramów. Ostatnio zaś Aneta zachwyciła fanów zmiana fryzury. Sięgające obojczyków blond włosy skróciła do połowy szyi. Pod zdjęciem pojawili się pełne zachwytów komentarze. Ślicznie wyglądasz. Nowa fryzura? Ładnie Aneto. Maturzystka gotowa na studniówkę, skomentowali nowy wizerunek internauci. Rzeczywiście nowa fryzura Aneta Zajac odjęła sobie lat.